Czy zarówno Meksyk i Argentyna znajdują się w Ameryce Południowej, a może w Ameryce Łacińskiej? A może w Hispanoameryce lub w Iberoameryce? Witam Cię serdecznie na hiszpański Zapytaj Poliglotę. To nagranie z serii Un momento por favor i po tym odcinku wszystko będzie jasne. Zacznijmy od tego, że język hiszpański pochodzi z Hiszpanii, która znajduje się w Europie na Półwyspie Iberyjskim. Kontynent Europa to po hiszpańsku Europa. América del Norte czy Norte America to nazwa kontynentu Ameryka Północna, w której znajdują się nie tylko takie kraje jak Stany Zjednoczone czy Kanada, ale również, jeśli chodzi o kraje hispanojęzyczne, jest to obszar od Meksyku po Panamę. Ameryka del Sur czy Sudamerika to kontynent, Ameryka Południowa i rozciąga się od krajów takich jak Kolumbia i Wenezuela po Chile i Argentynę. Możesz również spotkać się z taką nazwą jak Ameryka Central czy Centroameryka, czyli Ameryka Środkowa i jest to nazwa regionu geograficznego. Ameryka Latina czy Latinoameryka to Ameryka Łacińska i w skład Ameryki Łacińskiej wchodzą wszystkie kraje z Ameryki Północnej i Południowej, w których mówi się w językach pochodzących z łaciny, czyli po hiszpańsku, portugalsku czy francusku. Dlatego w skład Ameryki Łacińskiej wejdą zarówno Meksyk, Argentyna, jak i Brazylia czy Gujana Francuska. Hispanoameryka, czyli Hispanoameryka, to wszystkie kraje w Ameryce Północnej i Południowej, w których mówi się tylko i wyłącznie w języku hiszpańskim. Odpadnie więc Brazylia ze względu na język, a także Hiszpania ze względu na położenie geograficzne. Natomiast Iberoameryka, czyli Iberoameryka, to wszystkie kraje, w których mówi się w języku hiszpańskim i portugalskim, czyli będą to wszystkie kraje hispanojęzyczne z Ameryki Północnej i Południowej, a także Hiszpania w Europie, a także Brazylia i Portugalia. Jeśli chcesz zacząć uczyć się hiszpańskiego już dziś, koniecznie dołącz do naszej aplikacji Język w 15 minut albo zapisz się na intensywny kurs hiszpański w 3 miesiące. Linki znajdziesz w opisie tego nagrania. Obserwuj hiszpański Zapytaj Poliglotę na YouTubie, Facebooku i Instagramie, gdzie publikuję ciekawe i przydatne zwroty, a także raz w tygodniu prowadzę lekcje na żywo. Nos vemos pronto!